Dobra, wyślesz mi gifta, Japczan? Zanim zaczniemy? <laughs> No nie mogę, kurwa, no wysyłaj, no a nie udajesz, że mnie nie słyszysz.
Wystartowałeś Wystartowałeś.
Czy o co mu chodzi? Wyjebało
Dawaj mi, kurwa, tę kasę.
gramy, tak?
Ty nie wiem, streama mu laguje nawet.
Mm. Streama mu laguje.
Dobra, to ja idę srać, jak nie gramy.
No daj mi tego gifta, no. Nie przedłużaj, Japczan. Tylko wysyłaj mi, kurwa, prezent.
Dobra, Luki, dzwoń do niego i pytaj, co tam mu się stało z tym netem.
<laughs> O Boże, to nawet żałosne to jest już, za żałosne. Dobra, Japczan, wyślesz mi czy nie? Bo nie wytrzymię, kurwa, no. O daj mi, kurwa, tego gifta, no nie wytrzymię.
Co tak cicho na tym Discordzie?
No bo kurwa jesteście wszyscy takimi zjebami jebanymi, że to jest szok, kurwa. No startuj tę grę, no nie nie
No a czemu startuj tę grę? Czemu, kurwa, ja jestem winny?
no, chuj z tym Giftem, ja jest jakiś pojebany?
Czemu chuj z tym- Daj mi grubasie tego gifta, bo nie wytrzymię, kurwa!
nie da No i będą udawać, że się nie słyszą, kurwa, no nie wierzę, no.
Nie wiem, pojebało go, dyszy, kurwa, bez powodu.
<laughs> Daj mi, kurwa, gifta na lidze, bo nie wytrzymam, no. <laughs> Dawaj, kurwa, mojego gifcika.
<laughs> Co ty, papo, tak krzyczałeś?
No bo kurwa, nie, pierdolę was, idę kurwa spać. Wyjebane.
No ja też idę spać. Jak papa nie gra, to
No to elo.
To ja też idę spać.
nie
Ja też idę, no.
Dobra, elo.
Elo.
No, dostałem gifta. Ja pierdolę się takie gówno. To szeryj mogłeś nie wysyłać, bo to szkoda kaski. Specjalnie mi takie gówno wysłał. No to nic, to gramy z agentem. Już tylko czekał na swoją szansę, żeby podłożyć nogę na lidze. Jesteś gotowy?
Dobra, no. Kurwa, spóźniłem się.
Zajebiście, Wysocki.
No, zajebiście.
Pomóż mi puszczać. No kurwa, czemu to wziąłeś? Pomóż mi puszczać, inaczej podpierdaj creepy. Co? Ale o chuj, czemu wy, kurwa pytacie, czy będzie Until Dawn? No przecież przeszedłem tego Until Dawn, no. no. <laughs> Ja pierdolę. Kurwa. Wchodzisz, kurwa, na kanał mój, klikasz mój nick, filmy, transmisje archiwalne, masz, kurwa, woda z Until Dawna, cały, od początku do końca.
Podejdziesz tu, yy, Wysocki?
No ja pierdolę.
Hmm. Czekaj, na mida idę.
Co oni robią? Co ty robisz? Nie wiem, chcesz drugiego fraga?
Daleko
O, będziesz przechodził Until Dawna? To lepiej ogarnij, jak działa żarówka, taki spoilerek malutki blood trail.
Idę na bota.
Dobrze się bawisz,
Obijaj.
Zajebiście. No jednego minionsa do szóstki.
Jebać ciebie, kądziu. Zostało ci walenie konia
Dobra, dzięki mnie macie dwa fragi, jest?
Nie no, taki prank. Nie no, tak.
A żona ma erkę? Jak to się na Ludensa nie mam?
Nie wiem, zrobić coś?
No kurwa, Ignite'a nie wcisnąłem. A dogonimy ją spokojnie, chłopacy.
Gdzie jest? A tu.
O pierdolę.
Ale zaczarował agent.
Ja pierdolę.
To nieźle, że Popo nie gra, a jednak się zalogował na konto Wysockiego. Pomocy! <gasps> Luki, jestem twoim dłużnikiem, uratowałeś mnie moje życie.
Dobra, pierdalaj się tam na respa do nich.
Jungle, tak.
Jungle di...
No co, no ma, no,
Kurwa!
Ja pier...
ma rację, ziomek.
Jungle difference. Masz japczan honorka.
<gasps>
Co?
Silver dwa. I to chyba dywizję skipnąłem dwie nawet.
Ja też skipnąłem.
Promoted razy dwa. Jak Random Bruce.
No. <laughs>
Hmm, ciekawe.
Yasuo open, Yasuo, Yasuo open, Yasuo open, proszę.
Poważnej groźby.
Aha, Yasuo jest open. No dobra.
Wezmę ptaszka.
Boże, no dostajesz dwa razy C S a, no nakurwiaj się ze mną, debilu.
Oni trapa robią ty. Pana to. Wiesz?
<laughs> Nie no, młodziutki.
<laughs> Fajnie się nam idzie, gra.
A kurwa, nie wiedziałem, że to nie blokuje. Powiem szczerze.
Ja, co ty tak peniasz? Ja ci trzymam.
Mam jak coś tu zrobić? O kurwa, ale pierdolę gówno.
Ja pierdol ma Ignite'a.
Ja udaję, że odpuszczowuję.
No.
No dawajcie, dawajcie, chodźcie.
Trzeba.
O kurwa.
Hmm.
To nie sięgło.
No ale Turcja pełna.
No. O kurwa. Dodałem.
O, trzydzieści H P. Patrzę R K ja czym.
Za Erkę, Japczan.
O kurwa, ja
O! Młody Japczan!
Dobra, może być.
Bez chodził do siebie.
Kurwa, no ma Deadman's Plate'a. Chodź tutaj, bo nie chcę mnie się przygonić tego debila. No Wysocki, a ty...
Drake'a kończę. No kończę Drake'a.
No ale co kończy Drake'a? No schodzisz za ściankę i tyle.
<laughs> No i co?
Nie, nie wierzę, jak jesteś głupi.
Dobra, wyjebane mam tego seta, gościu.
Ale dobry był.
Ale co Ignite, kurwa, to by uciekał pod tym samym turetem po prostu. Pod następny turet by uciekał w sensie. Zamiast pod ten, no.
Ratujcie popa. Dobrze, młodziutki.
No co ratujcie, jak my wygrywamy tego fighta.
No.
Pamiętajcie, że Caitlyn napierdala teraz.
Oj, popo, ten flash to nie był
Kurwa, jak miał erkę, to bym do osiemnastu zabił.
Kurwa, ja uratowałem.
Poniosło cię, Piotrze.
No, Wysockiego chyba też. Macie.
Nie, Wysocki zabije i spierdoli S S.
Felicita wsadzaj powoli, bo mnie to boli boli cipa.
Jeszcze, jeszcze zabije, patrzcie, zabije chuj.
Felicita ruchaj mnie powoli powoli, bo jesteś chłopakiem z Pragi.
Jeszcze zabije. Wysocki jeszcze powiedziałem.
Felicita wsadzaj powoli, bo mnie to boli boli cipa J D kurwę.
<laughs> Nie wiem.
Jeszcze już, już nie zabija jednak.
Dobrze, Wysocki.
Nie no, tak jest tankowaty, no no.
No i tu wardy mają.
Dobra, na faście to robimy jeszcze.
Startuj, startuj, startuj. Ja już kurwa odpalam całą armatę.
Co ty robisz, młody?
No, zablokowałem, żebyś uciekł. Nie wiem, czy jeszcze...
<laughs> Co zablokowałeś?
Trzeba by wykręcić, no kurde, no no.
Ja erknę. Nie skończy.
No kurwa!
Przecież na R C był, jak ci zabrał?
No, stuny nie działają na smite'a, on może zesmajtować, jak jest zestunowany.
Czyli ble. Jezu kurwa przestań mussac, niech ci nie będzie tak dobrze z tym jachtowym.
Kurwa, na mnie idą hejterzy.
Trzymam trochę, ale...
Caitlyn nie żyje.
No to się wjebałeś Wysocki. No.
Idę tam.
Goń kurewkę.
Musiałem flashnąć, bo Wysocki i tak lepiej zagrał ode mnie, a tak przeżył. Dobrze zrobiłem, Wysocki? Dobrze.
Świetnie.
Yy, nie wiem, no świetnie zrobiłeś. Nie patrzyłem akurat, ale na pewno dobrze wyszło. Skoro teamfighta wygraliśmy.
Git.
Nie wiem, czy chce mi się tu bronić. Mam ją.
Nie no, tak na kurwę ta Caitlyn.
Masz erkę? Kurde.
Mam, mam, ale stuna dostałem.
A.
Caitlyn R.
Jest Caitlyn z tym.
Nie musiałeś rkować.
A tam.
No nie, no git, no ale tylko mówię.
C R K ma z trzydzieści sekund cooldowna.
No,
A.
Skoro Kizo spoko to
Nawet mniej,
dwadzieścia cztery.
co za kurwa usunęła mój ludzki punch z S
no.
Nie no, z Devdance'em jestem kurwa silniejszy.
R.
Dobra, nie kończymy, bo nudy, walka jakaś, co?
Ja przynajmniej się śpieszy chyba. Miałem killa.
Ja Amerykę już. Dawaj.
Dobra, Inferno Soul.
Dobra, Infernal Soul i rozpierdalamy ich w waleczce, co?
Ale nie mają na zero, to muszą przegrać. Niestety, tak to działa. Dobra, ciągnę go, uważaj.
Dobra, ale jest na nowku.
No gdzie on kurwa uciekł?
Tu.
No kurwa, zjebany ten Dariusz, pierdoli mnie to. Pierdolę, zaraz ją olinuję, widzowie. Tylko jeszcze chłopek zosta gra. Przykuć mnie tu, już taki free frag.
Spoko.
Czemu ty masz cztery zero jak jesteś nobem?
Zajebał wszystko.
Siema, podejdziesz?
Ja... Pewnie. Tylko sam zabijasz.
<laughs> Ale że taki shutdownik jest na topie do oddania przez Wysockiego.
No kurwa, przecież idealnie miałem go na... Nie no, pierdolę tego Dariusza. Tym herosem to jednak trzeba odpalić gosta z nim skokiem się nie pierdolić. Pełen olinek, kurwa.
A mamy jak zabić?
Ja sam zabijam zaraz.
Oni odpierdalają. Możemy w nich wlecieć.
Dobra, dawaj.
Zaraz.
No takim gównem jest ten Dariusz, daj spokój.
Ja mam za piętnaście sekund killa.
Imagine losing to Darius as Vayne.
Możemy ich zdejmować. Zdejmujemy ich japczan. Bo nie wytrzymię z nimi.
Masno to już chyba z sześć razy dzisiaj słyszałem.
Biorę ja w buty.
No co mam nie skipować masno, no. Już za dużo leci, widzowie.
No tak. Albo nie.
Kurwy, no! Tak se przygotowałem wardzika, zabrali mi. Dobra akcja, młodszy.
Wiesz, to na obitkę tylko patera.
O, Wysocki, jak trzeba coś więcej szerkę wcisnąć, to jest ciężko już.
A ja miałem osiem zero przed R-ką.
Dobra, ja mam teraz serkę, możemy się wpierdalać. Znaczy w sensie możemy bić.
No twoja R-ka z, z bliska nie bije za dużo.
No, to R.
Tam przydzwoniłem, pokczam.
Wysocki, wal te kół tam, bo...
Czekajcie, mam R zaraz.
Ale mnie zabije.
No dam honora młodziutkiemu, bo zajebicie zagrał.